Kiedy zaczynamy? Zaraz. Czym pojedziemy?
Hey, true, bet that up for the track.
I cyk, dojechaliśmy na Red Bull Roof Ride, czyli na pierwsze zawody od 6 lat w Katowicach. Trochę się to pozmieniało. Ostatnie zawody, które tutaj się odbyły, to były jedne z największych zawodów w kraju. I jeśli dobrze pamiętam, to było na nich chyba z 5000 osób. Także sztos. Ale wicher dzisiaj. Jako że wszyscy będą robić highlightsy z imprezy i zanim ten film wyjdzie, to już pewno wszystko będziecie widzieć, to wpadłem na pomysł, żeby przybliżyć wam pracę fotografa czy kamerzysty na evencie. A taka praca zaczyna się od zdobycia akredytacji. I zazwyczaj jest kilka rodzajów akredytacji. Czy robimy dla organizatora, czy nie. Zawsze warto zadbać o jak najlepszą akredytację. Są akredytacje typu gold, silver i najgorsze, czyli brązowe. Akredytacje typu brąz. Tak naprawdę poza tym, że możemy robić zdjęcia na evencie, nie dają nam nic. Ale pomaga to w kreatywności. Bo jak jesteśmy ograniczeni, to zawsze coś fajnego wykombinujemy. Ja zawsze miałem takie akredytacje. Jak nawet jak byłem w Whistler i robiłem dla Red Bulla, to miałem akredytację typu brąz. Więc miałem bardzo ograniczone pole do popisu, ale nauczyło mnie to, jak dobrze pracować w terenie, jak szybko się przemieszczać na eventach i nie tracić zbędnie czasu. Jest i pan Mateusz, dzień dobry. A zaczęło się tak, że Maciek Mizera parę lat temu skoczył z tego dropa, a teraz Red Bull zrobił tu cały skatepark. I cyk, opaska załatwiona i kamizelka, więc mamy wejście wszędzie tak naprawdę.
Ważniejsze na evencie to to, żeby spakować się run and gun, czyli nie tracić czasu na składanie sprzętu, tylko wyciągamy kamerę i od razu możemy pracować. Zazwyczaj to nie jest problem, jeśli mamy lustrzankę, ale jak już mamy na przykład kamerę, gdzie mamy oddzielny monitor czy jakiś rekorder, no to już jest problem. Na przykład komodę muszę poskładać, więc stracę pewno z 2 minuty na to. A Ravenik jest tak zbudowany, że wyciągam i mogę od razu grać chłopaków.
No przecież to są zdjęcia próbne.
Nic nie szkodzi. Sztuka nie uznaje kompromisów, no!
Jest Twister!
Yes! Finally! A na zawodach najtrudniejsze jest to, żeby się nie pogubić w tym całym chaosie. Trzeba robić swoje, wybrać miejsce, wybrać swój kadr i czekać, aż go nagramy. Nie starać się nagrywać całych przejazdów, no bo to nic z tego nigdy nie będzie. Do całego toru nigdy nie ogarniemy. Bo tak naprawdę jak mamy jedną kamerę, to jesteśmy w stanie być tylko w jednym miejscu, a jak tor ma 250 metrów, no to nie ma opcji, żebyśmy całość nagrali. Więc sprawdźmy, co dany rider robi na danej przeszkodzie i czekajmy na nasze idealne ujęcie, a na pewno coś fajnego nagramy. Jeszcze jeden tip, nigdy nie spuszczamy wzroku z naszego plecaka, bo na evencie, czy to w Polsce, czy za granicą, zawsze ktoś może go buchnąć, więc najlepiej mieć plecak zawsze na plecach, a że plecaki są ciężkie, to warto je położyć w miejscu, które je widzimy cały czas, najlepiej troszkę przed sobą. I na evencie najważniejsza rzecz, żeby zawsze pić wodę. Bo jak wyjdziemy na tor, to nigdy nie wiadomo, kiedy znowu wrócimy, więc zawsze trzeba mieć parę butelek przy sobie.
To jest nasza tutaj loża dokumentowania.
Uwaga, to jest miejscowa prawdziwych podcasterów.
MTB Crips.
MTB Crips.
30 stopni, mikrofony marki No Name.
Słońce teraz sprawia, że jest coraz zimniej. To jest taki specjalny budynek.
W tym kurniku jest super.
Bo całe zawody już są z góry rozpisane. Tutaj jest skrypt, kto wygrywa, kto przegrywa i kto jak się nazywa.
Tadeusz. Żegnam.
Spiczek, Maniek.
Głęboko ładowana 360 na dropie. I piękna 540. I kolejny zawodnik to rider z Wielkiej Brytanii, lat 31.
A tak pracują profesjonaliści. Pierwszy.
Dwóch Polaków na podium, ale jeszcze o best tricku.
I znowu wygranko. Bum, chwila nieuwagi i znowu sukces. Wiało, padało, ale summa summarum wszystko się pięknie udało. Także kolejne zawody zaliczone dla chłopaków, a highlightsem tego weekendu tak naprawdę było to, że w tym sporcie wszyscy są z ziomkami i Dawid zrobił zajebisty jamik u siebie.
Ale ładnie. Jak tylko wchodzę na tą wieżę, to już mam ten.
Chyba żyje, ale żyje to zjazdu, a kamera...